Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało spełnić się słowo, które Pan powiedział przez proroka: z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch, stosownie do czasu, o którym dowiedział się od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza: krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. Oto słowo Pańskie. Pełne światła i chwały opisy ewangeliczne o narodzeniu Pańskim zostają jakby teraz trochę przerwane i zaćmione przez wdarcie się śmierci i zła w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii Świętego Mateusza. Ale mamy spojrzeć na to, na ten fragment też jako objawienie chwały Jezusa. Bo Ewangelia mówi nam, kim jest Jezus. Widzimy radość Narodzenia Pańskiego, ale też dzisiaj rozpoczyna się objawianie radosnej tajemnicy, ale krzyża. Co do młodzianków, tych młodych męczenników, to bibliści spierają się, ilu ich było. Jeśli by przyjąć, że Betlejem miało wtedy około tysiąca mieszkańców, to może było ze dwudziestu chłopców w tym wieku, a może pięćdziesięciu. A są tacy też, którzy mówią, że takie wydarzenie w ogóle nie miało miejsca, bo nie jest potwierdzone w innych pismach. A to przecież byłaby wielka tragedia. Na pewno ktoś by jeszcze o tym napisał. Ale spójrzmy, co ci młodziankowie, niezależnie od wszystkiego, mówią nam o Panu Jezusie, bo takie jest ich zadanie. Wskazać nam na Chrystusa i powiedzieć, kim On jest.
Po pierwsze, oni kierują myśl naszą do Egiptu i ustawiają całą historię teraz, historię wcielenia w kontekście tej historii wyjścia z Egiptu. W Egipcie Mojżesz też uniknął śmierci. Faraon kazał zabijać nowonarodzonych chłopców hebrajskich. Faraon cudem, Mojżesz cudem został uratowany z ręki faraona i nawet wychowany na jego dworze. Widzimy, że i Jezus. Jezus jest uratowany od tej śmierci z ręki króla, króla Heroda tutaj. Uratowany, ponieważ ma misję. Misję, która będzie rozwijać się, która jeszcze nie może się skończyć, ona dopiero się zaczęła. I tak jak Mojżesz z Egiptu wyprowadził lud i uczynił tamten lud ludem Bożym, dając mu, przekazując mu od Boga prawo, tak Jezus ma sprawić, że i my będziemy wyzwoleni z niewoli grzechu i śmierci, bo tym symbolicznie jest Egipt. Z niewoli grzechu i śmierci. I otrzymamy nowe prawo, prawo miłości wypisane na naszych sercach. I z Egiptu wychodzi, ponieważ Mojżesz wyprowadza z Egiptu. I z Egiptu wezwany jest syn. Tak jak tutaj zresztą Mateusz przywołuje proroka Ozeasza, z Egiptu wezwałem syna mego. To wydarzenie dzisiejsze ukazuje Jezusa jako kogoś więcej niż Mojżesza. Zresztą cała Ewangelia świętego Mateusza tak pokazuje, że Jezus przychodzi przepełnić stare prawo. Nie tylko wypełnić je, ale przepełnić Bożą łaską. Dać jeszcze więcej niż wtedy było tylko zapowiedziane. Więc to nam mówią dzisiaj młodziankowie, którzy oddają życie za Jezusa, którzy pierwsi przechodzą przez to morze krwi, przez morze krwi, aby przeprowadzić wszystkich następnych. Robią to już mocą przyszłej męki Pana Jezusa. Przecież do męki Jezusa jeszcze trzydzieści lat, ale na mocy tych zasług, które będą, u Pana Boga czasu przecież nie ma. Oni już czerpią moc z krzyża Pana Jezusa i przeprowadzają, pierwsi przechodzą za Jezusem tą drogą, drogą krwi.
Herod był królem, któremu historia nadała przydomek wielki. Był wielkim budowniczym, był wielkim politykiem, ale był też wielkim mordercą. Zabił własną żonę, własną teściową i trzech z sześciu własnych synów, bojąc się o władzę. Bał się, że oni mu ją zabiorą. Nie wahał się też zabić tyle dzieci, chcąc zabić tylko jednego. Przecież wiemy, że o inną władzę Jezusowi chodzi, że korona Jezusa jest koroną cierniową, a jego tron nie jest w Jerozolimie złotym tronem królewskim, ale jest poza tym miastem, drewnianym tronem krzyża. Tego dowiadujemy się dzięki młodziankom o Jezusie. Niezależnie od tego, ilu ich było, niezależnie od tego, niektórzy mogą mówić, że to może nie miało w ogóle miejsca, takie wydarzenie, ale ufamy Ewangelii, bo ona mówi, kim jest Jezus. Nie jest podręcznikiem do historii, ale jest księgą życia, słowem życia, które daje zbawienie, odsłaniając nam Jezusa, za którym możemy dzięki, dzięki temu odsłonięciu iść.